Cześć, nagrywam ten film, jakby kontynuację tego wcześniejszego filmu, żeby uzupełnić pełne, pewne informacje. Mianowicie, bo się trochę rozgadałem, yy, nie dopowiedziałem tego, co myślałem. Zacząłem tam temat o tym, dlaczego wybrałem ten samochód i przeskoczyło na te auta używane, jakoś tak nie pykło. Yy, to zacznijmy od tego. No głównym powodem, dlatego, dlaczego wziąłem ten samochód w ogóle pod uwagę, no był fakt, że jest ten samochód w tanim zakupie. No słuchajcie, jeżeli konfigurujecie auto pod siebie, dopychacie go na maksa tym, co was interesuje, no to nie wychodzi taka wygórowana cena jak w przypadku innych marek. No. Jest ten przeskok i to spory. I mi się wydaje, że warto, nie wiem, dopłacać do niektórych rzeczy, z których musielibyście zrezygnować, wybiera-, wybierając inny jakiś samochód. Jeżeli ktoś w ogóle ogląda te filmy, no to bierze pod uwagę Dacię jako swoje auto nowe. Zastanawia się pewnie nad tym. Ja też dużo filmów oglądałem na YouTubie, dużo prezentacji na temat tego modelu, zanim się zdecydowałem w ogóle pojechać na jazdę testową. I wam powiem, no w większości tych, co prezentowali, no to każdy się wypowiada, że ten samochód jest ok, no bo ten samochód jest ok. No nie można mu niczego zarzucić, no. Tyle, że ma słabo wykończone wnętrze, bo są twarde plastiki, czy wygłuszenie. Wygłuszenie zawsze możecie sobie poprawić sami, wyłożyć jakąś tam pianką akustyczną, czy tą matą, żeby tak wam nie szumiało, jeżeli to już komuś tak, no, bardzo przeszkadza. Jeżeli ktoś w ogóle, jeżeli komuś to w ogóle przeszkadza takie coś, ktoś jeździł, nie wiem, starymi autami, tak jak ja, i chce kupić nowe i bierze pod uwagę Dacię, no to się nie rozczaruje. Jeżeli ktoś, nie wiem, chce kupić ten samochód, żeby zaoszczędzić na kasie, a stać go na lepsze auto, no to nie bierze tego pod uwagę, no bo będzie mu zaraz wszystko przesz-, przeszkadzało. Będzie mu przeszkadzało wygłuszenie, będzie przeszkadzało to, że jest tutaj twardo, że jest czarno i inne tam duperele, no. Jeżeli ktoś ma kasę, no to nie kupuje takiego auta, tylko idzie do salonu, mierzy, nie wiem, B M W, Mercedesa, czy na co go tam stać i po prostu sobie takimi autami nie zawraca głowy. Te auta mi się wed-, według mnie są skierowane do ludzi do średniej klasy, no, do ludzi, którzy ch-, nie chcą jeździć starymi trupami, chcą mieć coś nowego, chcą mieć coś, co, nie wiem, w miarę może się nie będzie psuło, no nie, nie wiem, po pięciu latach cena zam-, zamienników części do tego auta nie będzie kosztowała tyle, co do jakichś marek premium. No nie oszukujmy się. W tym momencie możecie sobie popatrzeć, e, nie wiem, ceny różnego rodzaju osprzętu, tam tarcz, jakichś tam innych dupereli, do modelu, który był wcześniej. To zobaczcie, jaka to jest kasa. To podejrzewam, że mniej więcej do swojego, nie wiem, tam, ja do Passata mojego B pięć, y, w podobnych cenach, yy, kupywałem osprzęt, no.
Także jakieś ceny tutaj nie będę powalać, no bo to nie jest ten, to nie jest ta marka, no nie jest ten rodzaj cen. Chociaż i tak to wszystko już idzie do góry w porównaniu do poprzedniego modelu, już jest tutaj drożej. Jeżeli ktoś, nie wiem, chce mieć nowe auto, no to kurde, ja nie widzę przeszkód, żeby sobie tego auta nie kupić. Pogodzić się z tym, jak to auto jest wykończone. Jeżeli ci to nie przeszkadza, to bierzesz i jeździsz. Nie będziesz tutaj miał, nie wiem, jakiejś ekscytacji wsiadając do środka, że ja pierdolę, ale skóra, ale tu pachnie. Jakie to wszystko jest nowe. No niestety, no jest nowe, no ale wygląda jak wygląda, no. Mi tam do życia, nie wiem, wykończona miękko deska tutaj na górze nie jest potrzebna do niczego. Dla mnie auto, ja mam wsiadać, jechać, ma się nie psuć. Bo w większości ja traciłem czas i pieniądze na to, żeby naprawiać te wcześniejsze auta. Raz jak mi się jebnęły dwa na raz, no to już był problem, tak? Żona nie miała czym do pracy dojechać, ja nie miałem czym do pracy dojechać. No i już trzeba było szukać na gwałt mechanika, żeby to naprawił. Ten sobie zaraz liczy odpowiednią cenę. No i już wam się zbiera, tak? Ja nie mówię, że w, w tych autach też się nic nie będzie psuło, bo może się psuć. I na pewno się będzie coś psuło, no ale no ja wychodzę z tego założenia, że przez te pięć lat no nic nie powinno się takiego dziać, co, nie, co unieruchomi to auto i nie będzie można nim gdzieś podróżować. No, jeżeli będą wyskakiwać, mam nadzieję, takie głupoty i pierdoły. Następny, co chciałbym powiedzieć, czytając opinię o tym akurat modelu, to są jakieś tam pogło- krążą, że oni tam będą, oni, nie wiem, ma samochód z gazem, on nie będzie przez trzy baki, będzie wyjeżdżał paliwa, żeby ten gaz włączyć. No kurwa, no proszę was. To nie po to producent y, y, produkuje to auto, dostosowuje go do gazu, żeby nie jeździć na gazie. Ja nie wiem, skąd to kurwa te teorie spiskowe się y, biorą. Zaraz się okaże, że żeby wymienić pierwszy raz olej, to musisz to zrobić, nie wiem, y, o północy, kurwa, w pełni księżyca, w kanale takim ziemnym kopanym, bo nie może być podnośnikowy. Obok ciebie musi stać jeszcze dziewica, która ma w, w tym momencie pierwszy okres. No kurwa, no ludzie. Jeżeli ktoś zaprojektował silnik, który ma pracować na L P G i daje wam te L P G, w, w fabryce już jest montowane, no to jeździcie na L P G, odpalacie, kurwa, dzida, ogień, tankujecie, no i nie ma problemu. Ja brałem biały z tego względu, że no najładniej w, tej, w tym wyposażeniu, w tej wersji Stepway najle-, najlepiej wygląda z tymi czarnymi wstawkami. Miał być na początku czerwony, żona chciała biały, mówi ładnie wygląda. Ja później jeszcze tak sobie pomyślałem trochę, no może i faktycznie ten biały lepiej wziąć, bo jak coś się gdzieś przypierdoli czy coś, to lepiej mi się wydaje jest maskować malowanie na białym niż na jakimś kolorze. Ja sobie dopłaciłem do praktycznie wszystkiego, co chciałem. Nie chciałem tylko tak, nie, nie kupiłem zresztą, nie zamówiłem tak, grzanych siedzeń, bo mi jest to w ogóle niepotrzebne. Kontroli tutaj centralnej z, tam jest elektro-, elektryczny hamulec ręczny, nie brałem tego z tego względu, że z tym razem idzie podłokietnik ten środkowy.
A ze względu na to, że ja nie jestem wysoki, mam sto siedemdziesiąt pięć, obawiałem się, że nie będę mógł, yy, po prostu nie będę z nim korzystał, łokieć będzie mi spadał. Więc wolę ten, który jest tutaj w oparciu fotela, bo jak przesuwam fotel, to i przesuwam się razem ten podłokietnik. No i nie brałem nawigacji. Bo doszedłem do wniosku, że tak, żona jeździ tak tylko w tutaj, w tym obrębie się porusza, co jego dobrze znamy. Jeżeli będę chciał gdzieś pojechać na wakacje, kopiuję sobie Android Auto z telefonem, łączę, no i jadę, no więc po cholerę mi nawigacja tutaj w tym momencie. Dla mnie zbędny wydatek. A tak resztę to jest wszystko na maksa dopakowane, co może być. No oprócz tych alufelg, no bo tak jak mówiłem, alufelgi nie było, nie było możliwości już w tym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli w poprzednim już w sumie, yy, zamówić tego auta z alufelgami. Musiałbym długo czekać, także już dałem sobie spokój, dokupię sobie gdzieś, nie wiem, sam na jakiejś aukcji czy gdzieś jakieś alufelgi fajne, tak żeby to w miarę wyglądało. Okej, skoro tamten temat już mamy zamknięty, to teraz porozmawiajmy, tak jak w tytule filmu, L P G czy automat. No tutaj mamy do wyboru w Dacii tylko ewentualnie L P G, ale bez automatu w manualu, albo automat bez L P G. No szkoda, że nie ma tego razem, no ale tak jest. <clears throat> Powiem tak. Ja wybrałem L P G, bo myślałem, że te, że te auto będzie paliło więcej. No a teraz robiąc nasze kilometry, co robimy, tak jak mówiłem wcześniej, jest to, żona robi trzydzieści dziennie, w to i z powrotem. Jest to głównie teren zabudowany. No ale z tych piętnastu kilometrów, no to może takiego miasta typowego to jest dwa kilometry. Także jest to cały nic, w większości się jedzie tak jak w tym momencie ze stałą prędkością. Praktycznie do samego domu, no to mogę dojechać bez zatrzymywania się, tak? Tylko później przy zjeździe już, yy, pod bramę, no to trzeba się zatrzymać. No i jak to wychodzi? No w tym momencie, yy, L P G spala mi średnio osiem i dwa litra. Zresztą tam wrzu-, wrzucę później zdjęcie. Na benzyny sześć i dwa. Także no przy takim średnim spalaniu to wydaje mi się, że nie opłaca się brać, yy, gazu kosztem automatu. W tym momencie jakbym wiedział, że tak będzie wychodziło spalanie, wziąłbym automat, tego L P G bym nie brał. No ale już jest za późno, nie niestety. No bo jeżeli wyjedziecie z domu, jest zimno, zanim ten gaz cię przyłączy, to praktycznie możecie już dojeżdżać do, nie wiem, do pracy i samochód wyłączacie, tak? Na je-, je-, jeździe próbnej Jak tam średnie było, z tego co tam zauważyłem, no to było osiem litrów, tak? Myślałem, że te, te auto będzie gdzieś w tych granicach paliło. Na, tam na recenzjach, na testach też tak mniej więcej mieli takie spalanie około ośmiu litrów, dlatego zdecydowałem się na L P G. No ale po naszej jeździe tutaj takiej, no my jeździmy tak spokojnie, no nie, nikt tego samochodu tam nie ciśnie, nie ma jakichś u nas zapędów rajdowych. Dlatego pewnie jest i takie spalanie, no nie ma co się oszukiwać. Bo automat jednak to jest duże udogodnienie tutaj przy tej skrzyni manualnej, no nie ma tragedii, no ale te pierwsze biegi są takie kurwa maślane, no. Włączacie jedynkę, no tylko po to, żeby ruszyć, no tak jak przy silni-, nie wiem, przy silnikach diesla, tak? Włączacie jedynkę, ona jest taka krótka, musicie od razu przełączać na dwójkę. Ta dwójka też się tak nie za bardzo zbiera, dopiero przy trzecim biegu ten samochód zaczyna jechać, ta turbina zaczyna jakoś być odczuwalna, że ona tam pracuje, tak? Także nad tym tematem bym się ostro zastanawiał, jeżeli ktoś konfiguruje nowe auto i, ma, i zastanawia się nad tym, czy, yy, nie wiem, dopłacać do L P G, czy po prostu zrezygnować z L P G i dopłacić do, tylko do automatu. Jeżeli robicie takie średnie dystanse, tak jak tu wcześniej powiedziałem, to mi się wydaje, że automat jest najlepszym rozwiązaniem, już tego gazu nie pchać, bo gaz zawsze możecie sobie później dołożyć gdzieś. Także myślę, że ja tutaj trochę błędu odjebałem, bo trzeba było wziąć jednak ten automat, później sobie dorzucić L P G po tych, nawet po tych pięciu, trzech latach, jak wam gwarancja się kończy, dokładacie gaz i kurwa jeździcie, tylko wiadomo, że no kosztem tego, że nie będziecie mieli zintegrowanego tego gazu z komputerem, tylko ten chamski przycisk taki, jak zazwyczaj to się montuje, gdzie on jak już pokazuje wam full, nie wiem, jeździcie, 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 nagle kurwa już rezerwa jest, no. To też trochę takie kurwa, no dwoje babka wróżyła. Na gazie niby ma dziesięć koni więcej, ale ja tego w-, to jest w ogóle nieodczuwalne. Ogólnie przy dwóch osobach jak się jedzie, jak jest taka spora górka, no to wciśniecie tam, tepniecie, nawet bez redukcji. Ostatnio na piąteczce tam kurwa cisnę i idzie. Wam powiem, nie ma jakiegoś szału, bo to nie jest sto osiemdziesiąt koni czy dwieście, jest to setka. No ale wam powiem, no idzie, no zbiera się pod, y, tę górkę. Mam porównanie z Passatem. No to Passat mam, w Passacie mam dwa zero w zwykłej benzynie, tam chyba sto trzydzieści koni jest. No to kurde, no Passat się tak nie zbiera, no. Pod góry na pewno nie. Na prostej, no może, może i by się zbiera w podobnych, w podobnym czasie, no ale pod górę no to na, na sto procent nie pójdzie, nie?
Jeszcze kwestią takiego, nie wiem, doprecyzowania z tym wyciszeniem, tak, bo ktoś może się ostro nad tym zastanawiać. Mieliśmy też, jeździliśmy, żona jeździła Hondą Jazz, to dwa tysiące drugi rok. No to jeżeli ktoś może ma takie auto, może jeździł takim autem, no to bez porównania, no kurwa, no tu jest o, o, o wiele ciszej. Tam w Hondzie to przy stu dwudziestu, no to już kurwa zaczynała się robić, no masakra, no tam już wył ten silnik, to malutki. No i ciężko się już jechało, nie? Tak samo zawieszenie, no tam kurwa, no tragiczne było. Sztywne, to wszystko było czuć, aż flaki się wywracały. Słuchajcie, tutaj nie ma kurwa jakichś kosmicznych cen, no jak możecie się spotkać. No chyba, nie wiem, podwójna podłoga to tam dwie, trzy stówki, tylne szyby elektryczne też chyba w okolicach dwustu złotych, żeby mieć tył w prądzie. Zresztą jak konfigurowaliście już swoje tam jakieś auto, patrzyliście, no to weźcie jeszcze z tej ceny na pewno urwiecie, kurwa, myślę, ze, ze dwójkę na pewno, jak pojedziecie do salonu, zaczniecie negocjować, to spokojnie możecie z tego urwać. No jaki finalne, jaką finalnie cenę wynegocjujecie, no to już zależy od was, tak, ale z tej ceny podejrzewam, co na stronie sobie robicie, to jeszcze jest do urwania z półtora, dwa tysiące na pewno. Zależy jak tam się dogadacie, nie? Jeżeli chodzi, nie wiem, jeżeli byście byli zainteresowani auto demonstracyjne, tak o Dacie brać, oj, chyba bym nie chciał. Ach, to kurwa każdy katuje. Kto nie wyjedzie na ten, to od razu pizda ogień. Tam kurwa, pewnie te wiry lecą w silniku, tylko kurwa trzeszczy. Także mi się wydaje, że w tych, no ile oni z tego demonstracyjnego mogą puścić wam? Kurwa, dwa tysiące? Trzy? Pięć? To mi się wydaje, że to nie jest aż taka kasa, żeby, nie wiem, jeździć samochodem, który tam kurwa butowany był, nie? Bo tam nikt demonstracyjnych nie, nie oszczędza, no nie oszukujmy się. Jak sami jedziecie, siadacie, to nie jedziecie sobie powolutku, tylko yy, patrzycie, co te auto, co możecie uzyskać z tego auta, ile możecie wycisnąć, tak? Jak ono się zbiera, no to yy, wiadomo, że jak później wsiadacie do swojego, no to tam yy, cycuś, glancuś, dmuchacie, chuchacie, kurwa, tam, aż żeby nic się nie działo. Także używanej Daci bym chyba nie kupił, ni chuja. Lepiej nowo kupić, to już nie jest aż taki, nie wiem, taka, taki duż, taka duża utrata wartości, no chyba nie. Na, na, na tej marce chyba aż, aż tyle to nie będzie. No nie wiem, nie zapłacicie pięćdziesięciu pięciu, kurwa, i nagle po dwóch latach te auto ktoś będzie chciał kupić za trzydzieści tysięcy, no. To już nie wiem, ja wychodzę z tego założenia, że, że jeżeli go kupiłem, to już będę dotąd jeździł, aż kurwa nie pojedzie na złom. Aż kurwa fotel kierowcy nie wypadnie przez podłogę. I tyle, no chyba no, nie ma się tu, tutaj rozwodzić. Mm. Miał być temat L P G czy automat, no mi się wydaje, że kurde, jeżeli macie Okazję? No nie okazję, no kurwa, bierzcie automat. No, nie ma co się jebać z tym. Gaz sobie możecie dołożyć, taka jest moja opinia. Ja zjebałem, no jak to kurwa człowiek zawsze oszczędny, kurwa Janusz biznesu, no kurwa weź ten gaz, bo będzie tanio, bo tam kurwa gaz tańszy, no ale kurwa, no przy tym spalaniu sześć litrów, no to Honda mi tyle opierdalała, no. I też była na benzynę. Także moje zdanie, bierzcie automat, będziecie mieli wygodę w użytkowaniu i nie będziecie się jebać z biegami. Tyle, nara.